Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Wydawało nam się wszystkim, że, że mm, prace polowe w roku, w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dobiegają końca. Czekaliśmy już tylko na żniwa. Natomiast no, okazało się, że gryka siana na tym polu wraz z koniczyną niestety, więc koszty tutaj się zrobiły dość duże. Dzień po siewie przyszła bardzo mocna ulewa. To jest ciężka, gliniasta, czasami nawet taka ilasta ziemia. I po tej ulewie praktycznie to jest taki nieduży stok, można powiedzieć, jeden z moich, jeden z moich równiejszych pól, ale mimo wszystko woda spłynęła razem z ziemią, razem z roślinami. A tam, gdzie nie, nie zabrało ziemi, no to niestety ziemia była zabita i doprowadziło to do tego, że gryka albo nie wzeszła, albo wschodziła z bardzo dużym opóźnieniem. Tutaj była jedna z pierwszych obsiewanych działek. No i niestety tak to wyglądało, że tam, gdzie była gryka, to były jeszcze większe chwasty, a tam, gdzie nie było gryki, no to były same chwasty, tak? Więc padła decyzja, koniczyna w ogóle nie wzeszła, no niestety no przy takiej, przy takiej ulewie, jaka była, może gdzieś mam zdjęcie historyczne, to wam gdzieś tam wrzucę, jak to wyglądało. No to, no to niestety te, tej uprawy się tutaj nie udało uratować. Dlatego padła decyzja, że dzisiaj jeszcze wykonam przesiew. Wczoraj w nocy do dwunastej tutaj gruberowałem, tak na dziesięć centymetrów, żeby wyciąć te chwasty. Tak wygląda pole po gruberze. Teraz wyjdziemy, ja wam pokażę, bo tam zostawiłem sobie zostawiłem sobie takie kliny, takie wysepki, które nie, nie chciało mi się już wykańczać, więc tam będzie gryka stara, zobaczymy co z niej, czy to była dobra decyzja, czy nie, co z niej zostanie, co z niej będzie. Natomiast tutaj na tym, na tym dużym kawałku zrobimy wysiew. No i w związku z powyższym, że mam okazję, to postanowiłem wam troszeczkę więcej pokazać, jeżeli chodzi o nawigację. Nawigacja uruchamia się bardzo szybko. Pobieram działkę, na której się znajdujemy.
Aha, najpierw muszę wystartować pracę. Tworzę nową, jadę z siewnikiem. Dalej. E, pole nowe, niech to będzie test szlakiem rolnika, gotowe. E, pobieram z geodezji obrys działki, niech pobierze on z serwera. Jest. Nie trzeba jechać o obrysu. E, pole wygląda e, w ten sposób, więc to nie jest takie wygodne pole do uprawiania, zwłaszcza te tutaj wysepki po lewej stronie. E, I spróbujemy teraz w-, zrobić wirtualne uwrocia. Trochę mi to jeszcze nie wychodzi, muszę się, się dopytać, co ja tu robię źle, e, ale zaraz się wszystko okaże. E, chcę dwanaście metrów mieć poprzeczniak. Tak. E, I tutaj. No i są już tutaj, zobaczcie, są poprzeczniaki dwa dodane na tych polach. E, no i powiedzmy sobie, że te zatwierdzam, mam już poprzeczniak, tu sobie troszeczkę przybliżymy. E, no i teraz linię prostą sobie wyznaczymy. Nie będę robił z przejazdu, tylko wyznaczę palcem. Więc chcę z tego miejsca jechać w to miejsce. Dodaję prostą A B. No już jesteśmy mniej więcej, to chyba tak ma być. E, no i dajcie mi sekundkę. Ja sobie przejdę. E, może wyjdę z ciągnika, jeszcze wam pokażę tą grykę, która została. E, I e, przejdę do ciągnika z opaską na głowie i już wtedy pojedziemy z nawigacją. Aha, jeszcze możemy ustawić autozawracanie. Dwa metry od granicy pola, styl autozawrotu, czyli będziemy zawracać w prawo i jeżeli to jest styl autozawrotu co trzy, czyli trzy zawroty mijamy i czwarty, i w czwarty wjeżdżamy, a ja zrobię w czwarty wjeżdżamy, cztery mijamy, aha, i w piąty wjeżdżamy. No zobaczmy, no to jest tylko dwa i pół metra. Zobaczmy, niech to tak działa. Włączamy pozwolenie na kierowanie. Już będziemy mogli, mamy skonfigurowaną nawigację. Ja teraz przechodzę szybciutko do tej, do gryki. Przebiegniemy sobie.
Tutaj gruberem było tak ciężko zrobić po tej ulewie, to się tak zabiła ziemia, że jeszcze to jakieś tam grudki są, ale zobaczcie, po gruberze no pole jest superaśnie uprawione, nie ma się czego przyczepić. No i tak, tutaj na tych wysepkach to jeszcze bym powiedział, że ta gryka jakoś wyglądała jako tako. Są oczywiście takie pasy, gdzie ta jest słabsza, jest więcej chwastu, no, ale gryka powinna na całym polu wyglądać tak jak tutaj w takich miejscach na ten moment, tak? Skoro tak nie wygląda, jest dużo mniejsza, ona by sobie wtedy z tymi chwastami poradziła. Takie małe tutaj wysepki zostawiliśmy. Z tym chwastem zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast im dalej do góry, większy nachył, tym mniej w ogóle gryki było, a jak była, to też była bardzo mizerna. No więc nie było coś na co czekać i wydaje mi się, że to będzie słuszna decyzja. No mówi się, ktoś zbiera, kto sieje dwa razy, ten nic nie zbiera. No zobaczymy. No najgorzej, szkoda mi jest tutaj e, koniczyny wsianej, bo ona, kurczę, tutaj całkowicie nie wzeszła. Jeżeli nie wzeszła przez to, że ją woda zabiła, ale ona gdzieś tam w ziemi jeszcze jest, to ona może jeszcze zrobić nam niespodziankę za rok albo za dwa, e, wyjść na wierzch. Już taki przypadek mieliśmy kiedyś. Także zobaczymy, no ale ja tutaj raczej ją spisałem na straty. I zaraz wracamy. E, ja sobie tylko założę e, opaskę na głowę. No i teraz możemy sobie cofnąć do tyłu już na nawigacji. Niech jedzie sobie w ścieżkę. Myślę, że jest wystarczająco już na zasianym. I jedziemy sobie. Może zmienię kierunek zawracania o, w ten sposób, na prawo. E, musiałem się troszeczkę pobawić e, ustawieniami. Z tego względu, że jeżeli pobiera się coś z geodezji, niektóre mapy są stare, nie wiem, mogą z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, mogą być jakieś drobne przesunięcia, e, więc ja już przetestowałem to na kilku działkach. Niektóre działki w mojej opinii są praktycznie idealnie e, przekopiowane, jeżeli chodzi o położenie, bo wiadomo, obrys jest zawsze idealny, tylko jest przesunięcie. E, no, a, a są też te, takie działki, gdzie są takie, jak tutaj jest troszeczkę przesunięte w tamtą stronę, więc jak mamy uwrocie dwanaście metrów i chcemy metr od granicy zrobić auto uwrocie, e, no to on wjeżdża nam do asfaltu, więc nie, nie o to chodzi. Wystarczy sobie to troszeczkę skonfigurować, nie wiem, zrobić sobie, możemy sobie ustawić w opcjach odległość od granicy, gdzie ma robić nam tą auto uwrocie, e, i to tutaj wszystko e, jak najbardziej działa. E, Natomiast jeśli ktoś potrzebuje takiej, nie, nie chce się bawić, ja też nie chcę się bawić, tylko wiadomo, ja na razie sobie testuję pewne rzeczy, to w mojej opinii najlepszym rozwiązaniem byłoby, dobra, podnosimy maszynę, Proszę zobaczyć, uwrocie. No chyba dobrze wymierzyłem. Teraz. Zobaczmy. Ciągnik sam wjeżdża. Ja maszynę opuszczam. Już siejemy. No jest to wygoda, nie powiem. Eee, w każdym razie, eee, jeżeli ktoś nie chce się bawić, to chyba najlepszym rozwiązaniem jest tutaj e, bez wątpienia e, po prostu e, wzięcie e, i objechanie sobie pola dookoła i nagranie obrysu. No wtedy będzie wiadomo, że żadnego e, przesunięcia w żadną stronę nie będzie i można sobie nagrać przeszkody, jakieś tam rzeczy e, i, i tutaj e, wtedy e, zaczyna się zabawa. Jeżeli taki sobie zestaw kupujecie, czy to tej nawigacji, czy innej, to właśnie warto sobie przejechać przez pola, zmapować to wszystko, pozapisywać. No, no pod warunkiem, że też będziecie pracować na sygnale R T K, no bo wtedy jest jakaś tam powtarzalność tego, a nie, że przyjeżdżacie za, za tydzień czy za dwa tygodnie już jest troszeczkę przesunięte. No tutaj na razie nie robimy autouwrocia, bo tutaj jest pole nie, nieforemne, uwrocie mamy tam zrobione. No szkoda, że nie można skonfigurować na, to, na ten moment więcej jak dwóch uwroci, czyli mamy koniec i kon-, początek pola. Dobrym pomysłem też byłoby na przykład sobie e, zrobienie takiego wirtualnego poprzeczniaka e, nawet naokoło pola, e, no bo wtedy w środku sobie siejemy, e, a na końcu sobie e, objeżdżamy dookoła podczas siewu i mamy fajnie pole wykończone, tak? Więc e, to byłby jakiś fajny pomysł. E, Chce nam wjechać w czwarte, ale tam będziemy mieli e, tam będziemy mieli wysepkę, e, czyli od, zmieńmy na zakręt w prawo. Niech sobie wiedzie. Ma minąć cztery przejazdy, więc raz, dwa, trzy, cztery. Aha, on chyba spróbuje, tak czy nie? E, Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, wiedzie w dobry. Jest ok, widzę, że jest. Aha, możemy sobie oddalić. Zobaczcie, i on tu będzie pokazywał, że wjeżdżamy w następny.
Yy, następne, oprócz o, koło tego paska już tutaj przejechanego, yy, także wszystko w porządku. No, jak jest długie pole, jeszcze do, do tego foremne, to naprawdę można się tutaj wyłożyć w traktorze, yy, zaglądać co jakiś czas, co się z tyłu dzieje, ale tak to poczytać. Poczytać sobie kurczę książkę, wiadomości w telefonie, filmy pooglądać. Także naprawdę yy, jest to jakieś yy, o, realne ob, obci-, odciążenie. Podnosimy sprzęcior. Powiem wam, że nawet mi się nie chce podnosić w takim układzie yy, hydropaku, no bo po co, jak nie będziemy cofać. Ciach. Już jesteśmy. Już jesteśmy w ścieżce. Super. No mamy ustawione na tysiąc obrotów i, i jakie brona wirnikowa potrafi przekazać drgania na ciągnik. Jak, jeżeli tam trafi na jakieś kamienie, zbyt zbitą glinę pod spodem, to nam po prostu potrafi cała poskakiwać i walczyć, albo, albo przydusić porządnie ciągnik, także na ciężkich ziemiach te brony wirnikowe no to mają, mają co robić i te ciągniki też muszą mieć odpowiednio mocno. Wydaje mi się, że sto pięćdziesiąt koni na dwa i pół metra jest optymalne, sto osiemdziesiąt koni na trzy metrowa, no to wtedy jest, wtedy jest naprawdę jakiś komfort pracy. Jeśli ktoś ma naprawdę ciężkie ziemię, no bo jak ktoś ma lżejsze, to po pierwsze po co wirnikowa, ale jak już, no to wtedy wiadomo, ciągnik, ciągnik i nawet taki sto trzydzieści koni trzymetrową bronę pociągnie i nie ma najmniejszego problemu. O, za mała prędkość, a to się już musimy cofnąć w takim razie. Dobra. No i fajnie. No zobaczymy, no widzę, że chmury się zbierają.
W normalnych warunkach prawdopodobnie by nie popadało i by się nic nie stało. Ale ja to już to od jakiegoś czasu mówię, przebąkuję, że kończę z tym YouTube'em. Drugi rok e, nagrywam filmy. Fajna przygoda, naprawdę wiele się od was nauczyłem. E, mam nadzieję, że cokolwiek e, mogliście również podpatrzeć u mnie, że coś tam się dowiedzieliście ciekawego na tym kanale, że nie jest jakaś tam zapka i dziura. E, no ale kurczę, odkąd nagrywam, no nic nam nie wychodzi. No mamy takie problemy, jak nie jakieś, jak gryka nie wyjdzie, bo ciągle pada, nie ma pogody, e, to jakieś kurczę, nie wiem, przygody, jakieś awarie, no nie wiem. E, ciągle coś, tak? E, no ale takie chyba jest życie na tej roli. E, I może poprzednie lata, które, w których wszystko wychodziło, to był jakiś ewenement. E, no ale może dobrze, że też pokazujemy, że nie wychodzi. Szybko musiałem zmienić na prawą stronę. Że coś nie wychodzi, no bo ludzie, którzy nas oglądają, nie są tylko ze wsi, są też z miasta i może by mogli pomyśleć, że rolnikom to się już w głowach poprzewracało. Same ciągniki jeżdżą po polach, wszystko nowe, z klimatyzacjami, z jakimiś kurczę masażami w środku. Eee, klima, tak, w czystych bucikach się jeździ w traktorze. Eee, a nie wiem, kurczę, nowe samochody, jakieś tam wakacje i inne rzeczy. I wszystko rolnikowi z nieba spada. To nie jest do końca prawda, to jest ciężka praca. Tutaj wam, e, ludziom ze wsi nie trzeba tłumaczyć. E, niektórym z miasta e, no trzeba po prostu, widzą pewne obrazy, tak? E, gdzieś tam na YouTubie, jakieś grafiki. Widzą nowy ciągnik i słyszą tylko, że ten ciągnik jest droższy niż mieszkanie we Wrocławiu. E, ale no jakby zapominają, że ktoś wziął na to kredyt i będzie dziesięć lat spłacał, a ten ciągnik jest prawdopodobnie zakupiony na dwadzieścia lat pracy. To jest narzędzie pracy, to nie jest jakiś luksus, to nie jest Mercedes kupiony, żeby się popisać pod kościołem albo na parkingu pod Biedronką, tylko to jest narzędzie pracy, tak? E, więc no, mam nadzieję, że to, co pokazuję na kanale, to jest zarówno ta jasna strona mocy, czyli e, właśnie te wakacje, ten odpoczynek, tak? No bo przecież my pracujemy, żeby żyć, a nie na odwrotnie. I to jest, to jest jakby, to jest sens naszej pracy, tak? Żeby potem sobie móc na coś pozwolić. E, pracując na etacie we Wrocławiu i tutaj w rolnictwie, ja wiem, ile pracy, ile energii się wsadza w takiej zwykłej pracy, ośmiogodzinnym etacie, a ile na rolnictwie i naprawdę yy, myślę, że wiele osób, które zazdroszczą rolnikom, nie wytrzymałoby tygodnia yy, w ciężkim, w ciężkim sezonie, tak? Paru dni by nie wytrzymało, tygodnia to już tak twardziele.
No ale z kolei też pokazujemy oprócz tej jasnej mocy tą ciemną, czyli to, że się nie udaje, że o kurczę, tutaj muszę zasiać drugi raz, gry, gryka drugi raz, koniczyna niestety już nie mam nasion, także to jest strata, tak? I tak dalej, i tak dalej, jakieś awarie, jakieś tam niepowodzenia, problemy, także nie, nie jest nic czarno-białe, zawsze są jakieś tam odcienie też szarości. Dobra, bo zacząłem filozofować. E, Chyba na dzisiaj wystarczy. Widzicie, no chciałem pokazać wam kolejną opcję, którą się nauczyłem, czyli to autozawracanie. Po skonfigurowaniu fajnie to wygląda. E, Wczoraj mieliśmy zdalne, e, zdalną tutaj konfigurację tej nawigacji. E, Także tutaj zostało zmienione ciśnienie e, rozłączania nawigacji na trzydzieści pięć barów. E, Dodany jakiś filtr prowadzenia, żeby ona się jeszcze lepiej prowadziła. Natomiast no tak jak tutaj ludzie z AgroOsy oglądali zdalnie ekran podczas pracy, no teraz mamy dokładność dwa centymetry, zero centymetrów, czyli idziemy idealnie, on sobie tak skacze, ale też potrafi czasami nam troszeczkę e, odjechać bardziej, e, mimo że warunki są jakby tutaj dobre do pracy. No i tutaj e, aha, dobrze, nie wyłączyliśmy, znowu się zagadałem, nie wyłączyłem, więc muszę sam sobie nawrócić, ale tu nie ma problemu. E, ale wymaga ciągnik na równym terenie, przede wszystkim nie mokrym, tylko suchym, utwardzonym, kalibracji, bo my skalibrowaliśmy go no, w takich warunkach, jakie mieliśmy, czyli na polu krzywym, gdzie było podmokło po deszczach, więc on też ma jakieś tam swoje, on też ma jakieś tam swoje e, problemy, tak? Także e, no, ogólnie, e, ogólnie to wszystko e, na razie się prezentuje dobrze. Będę wiedział więcej o nawigacji, myślę, po pracach pożniwnych. Też jakiś tam kolejny film się pojawi, może już jakiś podsumowujący w pracach pożniwnych. Znaczy chyba jeszcze planuję dwa filmy, czyli e, oprócz tego e, to będzie praca z talerzówką przy większej prędkości e, i przy tej większej prędkości e, również pokażę, pokażę więcej opcji, które ten monitor e, oferuje. E, no i już na jesień, może po siewach, film podsumowujący z moim werdyktem, w sensie no zadeklaruję, które rozwiązanie nawigacyjne wybrałem, czy Trimble, czy John Deere.
I, yy, i to będzie jakiś tam może potwierdzenie tego, czy, yy, czy ten film był zrobiony rzetelnie, czy nie, yy, czy wybrałem dobrze, czy nie. Także no będziecie mogli sobie to prześledzić. Także na razie to tyle. Dzięki, do usłyszenia. Na razie, cześć.